Cześć, jestem Grechuta. Dzisiaj kontynuujemy naszą grę FlatOut Ultimate Carnage. Przechodzimy od razu do kampanii. Ostatnio ulepszyliśmy naszego Shakera i myślę, że w najbliższym czasie już będziemy mogli kupić następne samochody, jak tylko ukończymy jeszcze dwa mistrzostwa. No i tak. Przechodzimy do naszych dzisiejszych mistrzostw. Wybaczcie, broda mnie swędzi. Oh. <laughs> Okej. Dzisiaj mamy 5 tras do pokonania. Jak na razie jest to najwięcej. Zwykle mieliśmy 2-3. Więc dzisiaj trochę dłużej będzie. Ale myślę, że to nie sprawi, że mniej frajdy będziemy mieli, a raczej więcej, bo po prostu gra jest przyjemna, nie męcząca, nawet jeżeli mamy dużo, dużo do pokonania. Okej, jak na początku zwykle się rozpychamy, trochę nas rozepchali, ale myślę, że to się zaraz zmieni. Już pierwszą osobę wyeliminowaliśmy, powiedzmy. Wow. Troszkę zostaliśmy w tyle, musimy dogonić tych, co z przodu zostali. Jesteśmy na 8. pozycji. I tak, miałem włączyć pozycję, na której jesteśmy. Zapominam o tym. Czasami. Nie pamiętam, czy w pierwszym wyścigu tylko miałem włączone w poprzednim odcinku, czy we wszystkich. Ale w każdym razie, jeżeli zapomniałem, to przepraszam. Teraz sobie to przypomniałem. Ok. Troszkę skasowaliśmy Jasona Walkera. Tak jak kiedyś wspominałem właśnie jak wjechaliśmy teraz na opony, to dostaliśmy mniej nitro niż straciliśmy na wjechaniu w te opony, czyli po prostu spowolniły nas te opony, a za uzyskane nitro nie rozpędziliśmy się do takiej prędkości, jaką mieliśmy wcześniej, więc się po prostu nie opłacało. Okej, tutaj troszkę szarżujemy. Zobaczcie, że dźwięki wiadomości, ale SMS-y. Okej, ładnie tutaj z betonem pojechaliśmy. Zwykle tylko czekam na to, żeby jak wolno jadę, żeby ktoś przywalił we mnie od tyłu, żeby po prostu mnie przyspieszył, zamiast mnie wyprzedzić. Po prostu zwiększałem prędkość i zostaję na tej samej pozycji, dlatego staram się blokować, jak ktoś się zbliża do mnie z dużą prędkością.
Okej. Całkiem... A, te trasy są krótsze. Teraz mamy dwa okrążenia. Dwa okrążenia i 5 tras. O kurczę. Mamy więcej tras, ale... A, i będę na trzecim miejscu. Mamy 5 tras, ale mamy po dwa okrążenia, dlatego... O, i będziemy trzeci. Słabo, słabo. Trzeba będzie to nadrobić później. Okej. Wybaczcie to małą przerwę. I wracamy do dalszego ciągu wyścigu. Zaraz zobaczymy, ile punktów dostaliśmy. Z tego, co mi się wydaje, powinniśmy dostać około 6. Za pierwsze miejsce dostajemy 10, za drugie 8 i za trzecie powinniśmy chyba 6 dostać. No zaraz zobaczymy, jak są punktowane, bo nigdy na to nie zwracałem uwagi. Po prostu patrzyłem, ile dostawałem na koniec i nie interesowało mnie za bardzo, jak reszta tam jest oceniana. Zaraz się przekonamy. <clears throat> Nigdy w sumie nie czytałem tych ciekawostek, które są podczas loading screenów. O, fajnie, dostaliśmy 500 bonusowej kasy. Całkiem przyjemnie. Zobaczmy, ile mamy. 1600. Możemy w sumie coś ulepszyć. Tutaj wszystko mamy. Zawieszenie. Tutaj możemy coś ulepszyć. Co jeszcze mamy tu do ulepszenia? Koła. Koła za 400, dobra. I hamulce za 300. Okej. Czemu by nie? I zostało nam chyba tylko klatki. Na jedną nas stać, więc ulepszmy. Jeszcze nam za 600 zostało jedno ulepszenie. Już będziemy mieli całkiem ulepszone auto. Całkiem spoko. Ale zaraz tak będziemy zmieniać, więc w sumie nie wiem, czy dobrze, że ulepszam aż do tego poziomu. Bo po prostu potem nam się to słabiej zwróci, mniej gotówki nam się zwróci niż ilość gotówki, którą wydaję w to auto. Dlatego tak trochę nie bardzo się opłaca pakować kasę aż tak strasznie w to auto, skoro za chwilę będziemy zmieniać. No ale cóż. Ulepszam jak najbardziej, żeby po prostu łatwiej mi było zdobyć pierwsze miejsce. No teraz jak widzicie, to już coraz ciężej jest, już nie jest tak prosto jak na pierwszych zawodach. Znaczy z łatwością już na pierwszym okrążeniu zajmowałem pierwsze miejsce. Okej, tutaj już się ładnie rozpychają. Nie spychajcie mnie na barierki. No właśnie. Trzeba ją wepchnąć na coś. Dobra. To było słabe trochę, zmarnowaliśmy tylko czas i prędkość.
Trzeba było jakoś tego uniknąć. No ale cóż, jesteśmy na szóstym miejscu. Mamy jeszcze teraz 3 okrążenia, więc spoko. Jakbyśmy mieli 2, to by było ciężko. Teraz myślę, że sobie jakoś poradzimy. Skoro mamy jedno okrążenie więcej. Ktoś mnie strasznie kocha, że tak do mnie ciągle pisze na fejsie. Dobra. Trzecie miejsce. Ok. Znowu nie łączyłem tej listy. Dobra, już mamy pierwsze. Się ładnie rozpędziliśmy na tej prostej przy mecie. I to pozwoliło nam objąć pierwszą pozycję. I myślę, że już postaramy się utrzymać tą pozycję do końca. Jeżeli w nic nie przywalę, to myślę, że nie powinien być to duży problem. Okej. Ta trasa też jest strasznie przyjemna właśnie. To jest jedna z tych tras, które po prostu lubię przejeżdżać. Okej. I prosta startowa. Uwielbiam to. To można się tak fajnie rozpędzić. Hops, hops. Odsadziliśmy już przeciwników, są daleko w tyle. Myślę, że już nie powinno być z nimi problemu. Okej. Może zniszczmy to, dostaniemy trochę nitro. Okej. Trochę nas spowolniło, ale myślę, że to nie problem. Okej. No i jedziemy po złoto. <laughs> Pierwsze miejsce. Dostaniemy plus 10 punktów. Będziemy mieli 16. Z tego co mi się wydaje, bo chyba nie sprawdziłem, ile się dostaje. No i dziękuję. <laughs> Okej, mamy najlepsze okrążenie. Dostaniemy gratisową stówę. Tak? Najlepsze? Najlepsze. Więc całkiem miło. Może jeszcze dostaniemy coś za zderzanie się. Mam nadzieję. Okej, no i przechodzimy dalej. Loading race result. <laughs> O Boże. Wow, ale Curtis Wolf nieźle pocisnął. Za wszystkie zderzenia i kraksy ma najwięcej kasy. Ja tylko stówę dostałem. No. Niech będzie. Nie będę narzekał. Okej, mamy 16 punktów. I jesteśmy na pierwszym miejscu. Po pierwszym wyścigu byliśmy na trzecim. Więc trochę nadrobiliśmy. No i kolejny wyścig. Nitro, crash out. You get a fixed amount of nitro when your driver fills out. No nie zdążyłem przeczytać.
Ok, i bierzemy się za następny wyścig. Wow, wow, wow. <laughs> Wybaczcie, nie chciałem robić kolejnych cieni, dlatego szybko odpisałem na wiadomość. I jedziemy już. Zobaczcie, że tak odpisuję po prostu podczas nagrywania, ale no, coś ważnego. <laughs> Jedziemy sobie z oponą. Koło zapasowe mamy na masce. Fajnie. <laughs> Tą trasę wydaje mi się, że już jechałem. Czasami się powtarzają, po prostu mamy tyle tych zawodów, że nie ma takiej ilości tras, żeby się nie powtarzały, ale miło jest po prostu jechać kilka razy na tych samych, bo jakbyśmy jechali po prostu jeden raz jedną trasę, to by nie było tyle frajdy. Po prostu możemy się sprawdzić kilka razy na jednej trasie i to jest fajne. Na przykład teraz zauważam jedną różnicę, że mam po prostu ładniejszą pogodę. Wcześniej była taka deszczowa, czarne chmury nad nami, a teraz jedziemy sobie w słoneczku. Całkiem przyjemnie. Okej. Zajmujemy trzecią pozycję. Dwóch widzę przed nami, więc myślę, że to nie będzie problem ich wyprzedzić, skoro są tak blisko nas. Ale mnie spycha dziad. O nie, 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 tak być nie będzie. Tylko spróbuję mnie wyprzedzić, to ja mu pokażę, kto tutaj jest prawdziwym ścigantem. <laughs> Okej. Drugie okrążenie. Mam jeszcze jedno okrążenie, żeby wyprzedzić tego pierwszego gostka. Znowu nie włączyłem pozycji, na której jesteśmy. O, ale ładnie go zgarnąłem. I czy tam ją? Ją, Kate Jackson. Tutaj blokadę może, znaczy blokadę. Pułapkę możemy odblokować. Właśnie to zrobiliśmy. I myślę, że trochę utrudni im tę jazdę. No to w końcu boty to one nie do końca potrafią wszystko omijać. Może będą na tyle głupie, żeby po prostu w to wjechać i dać mi trochę przewagi. Okej, drugie okrążenie, najlepszy czas. Mam nadzieję na pobicie tego czasu jeszcze na ostatnim okrążeniu. Tylko byśmy musieli właśnie teraz bardzo czysto pojechać. Okej. Mamy lekką przewagę przed botami na niższych pozycjach od nas. Myślę, że już uda nam się dojechać do mety na pierwszej pozycji bez większego problemu. Często chyba powtarzam to słowo, bez większego problemu. Tak mi się wydaje. Tak teraz mi to do głowy przyszło. Jeśli tak, to przepraszam, <laughs> jeżeli kogoś to denerwuje. Ale tak zauważyłem, że mam straszną kontrolę nad tymi szybkimi autami, które są teoretycznie podsterowne, czy tam nadsterowne, że no, chodzi o to, że sterowność jest ciężka, że powinni zarzucać na zakrętach i tak dalej. Ale ja tego właśnie jakoś nie odczuwam w tych szybkich autach mimo wszystko. Nie wiem dlaczego, ale w każdym razie dobrze, że tak jest. No i znowu załapaliśmy się na najszybsze okrążenie. Mamy stówę gratisową, zobaczymy, czy dostaniemy coś jeszcze bonusowego. Okej, no i tak jak mówiłem, mamy najszybsze okrążenie i nic więcej nie dostaliśmy. Frank Malkow okazał się, on jest taka cicha woda, ale czasami zgarnie jakieś dodatkową kasę. Okej, pierwsze miejsce, 10 punktów. Zobaczmy, które miejsce w rankingu światowym mamy. 23 757. Całkiem przyzwoicie. Teraz lepiej nam to wychodzi. 26 punktów. Jeszcze dwie trasy do przejechania, także jedziemy. Tylko pierwsza trasa na trzecie miejsce, dwie kolejne na pierwsze. Mam nadzieję, że ta też się uda na pierwsze. Strasznie lubię wygrywać. <laughs> Super flip, smash into a car and toss. Co to znaczy toss? What? It onto its roof to get the supper. Super. Super. <laughs> Boże. Może lepiej ja nie będę czytał po angielsku. O, tutaj zepchniemy gościa na... Dobrze. Chyba udało mu się utrzymać. No ale cóż. Dobra, szósta pozycja, piąta. Włączamy od razu statystyki. Dobra. Teraz mi się przypomniało na początku. To dobrze. Zawsze jak spojrzę na pozycję, to mi się przypomina, żeby to włączyć. Jesteśmy na pierwszej, więc jest całkiem spoko. Całkiem szybko nam się udało ich wyprzedzić, dlatego że oni się tam trochę kotłowali, trochę się pozdarzali. No i ja to wykorzystałem. Tam gdzie 12 się bije, tam gdzie 11 się bije, tam 12 korzysta. <laughs> No.
Dobra. No i liczę, że utrzymam tą pozycję do końca. Tutaj mamy trzy drogi do wyboru. Ja sobie wybiorę tą albo skrajnie z lewej, albo skrajnie z prawej. Następnym razem może pojadę. Bo środkową dość ciężko jest, chociaż może pokażę wam wszystkie. Na każdym okrążeniu pojadę inaczej po prostu. Teraz na tym możemy pojechać środkowym, a na ostatnim prawym. Bo prawy jest taki bezpieczny w miarę i na ostatnim okrążeniu jak pojadę, to nie powinno się nic złego stać. Na środkowym o coś mogę zahaczyć i... Wow. Na środkowym mogę o coś zahaczyć i po prostu wypaść z trasy, stracić pierwszą pozycję, a tego bym nie chciał. No ewentualnie na drugim okrążeniu, gdzie jeszcze będę mógł zawalczyć o tę pozycję, jeżeli ją stracę przez jakiś wypadek. Ale oby tak się nie stało. Okej. Trochę mało nitro mamy. Przydałoby się. Chciałbym się tak rozpędzić do maksymalnej prędkości. Jeszcze nie mogę się doczekać na ostatni pojazd z tej najlepszej klasy. Bo po prostu on jest tak ciężko się nim steruje. Tak strasznie zarzuca. Ale mimo wszystko jest strasznie szybki i mimo to lubię nim jeździć. Jeżeli dobrze się nim prowadzi, to da się go opanować. On zwykle przy większych prędkościach ma lepszą kontrolę. Jeżeli jedziemy na pierwszym biegu przy małej prędkości, to wtedy może nam trochę zarzucać, ale myślę, że... Znaczy nie myślę, po prostu wiem, że jeżeli... O, ktoś próbuje nas wyprzedzić, nie damy się. Myślę, że jeżeli będziemy już nim jeździć, to będziemy się starali... Będziemy się starali rozpędzać go jak najszybciej, żeby po prostu mieć tą kontrolę nad nim. No, trzeba uważać, bo za nami jest Jill Richards i może nam łatwo odjąć pierwszą pozycję, bo dość duże przyspieszenie ma z tego co widzę. Okej, jedziemy prawą stroną. Ona myślę, że pojedzie lewą albo środkiem pojechała, bo tak jedzie przy linii. Chyba środkiem, z tego co widzę na minimapie. Okej. Rozpędzamy się, ostatnia prosta i meta. Jesteśmy pierwsi. Pierwsi, tak, pierwsi. <laughs> I nie mamy najlepszego czasu. Troszkę zabrakło. No ale okej, może dostaniemy coś innego. Jakieś inne bonusy. Na co liczę. Nic nie dostaliśmy. O! No trudno.
Okej. Dostaliśmy 100 bonusowej kasy. Zobaczymy, ile uzbieraliśmy już, może coś kupimy, jakieś ulepszenia. 31 tysięcy miejsca zajęliśmy. Możemy kupić klatkę do auta. Myślę, że na razie tego nie zrobimy. Albo w ogóle tego nie zrobimy. Jak przejdziemy wszystkie wyścigi, to kupimy po prostu nowe auto i nie będziemy musieli już kupować do tego ulepszeń, tylko po prostu je sprzedamy. Kupimy ulepszenia do następnego auta, bo się nie opłaca do tego kupować. Bo tak jak wspominałem wcześniej, potem nam się to nie zwróci, tylko dostaniemy jakąś mniejszą sumę. No jak wydam na przykład 600 na to ulepszenie, które teraz mam i mi jest niepotrzebne praktycznie, bo to tylko klatka do auta, która się przyda na derby, ale na derbach następnych będę już w nowym aucie. To jak wydam 600 na nią, to zwróci mi się powiedzmy 200 i to po prostu nie ma sensu. Wolę sobie zaoszczędzić na klatkę w nowym aucie. No i okej. Tutaj sobie wyskoczymy. Szkoda, że nie skoczyłem mu na dach. Okej, tutaj trochę nitro zgarnęliśmy za stację, czy coś tam było. Druga pozycja. I tu gdzieś kamień chyba był, albo i nie. No dobrze. Dobra, pierwsza. Postarajmy się utrzymać. Już na pierwszym okrążeniu. Są dwa okrążenia, trzeba uważać. Tutaj kamienie były, pamiętam, w trawie. Dlatego przy mecie nie możemy przez trawę jechać. To byłby największy błąd. Oj, ty wyskocz. Ja co ja zrobiłem? Dobra, mamy przewagę. Możliwe, że nas nie wyprzedzą. To było głupie, bo zastanawiałem się, czy wjechać na tą wyskocznię, czy jednak ją ominąć. Postanowiłem ją ominąć, ale tak trochę się wahałem i za późno skręciłem. No cóż, ważne, że mamy wciąż pierwsze miejsce. Już blisko mety jesteśmy. Może się uda. Znaczy, może, no raczej na pewno powinno. Okej, nitro. I już. Tylko dwa okrążenia były, całkiem szybko nam to poszło. Okej. Najszybsze okrążenie, pierwsze miejsce. Zajebiście. <laughs> Okej. Dostaliśmy za najlepszego zgniatacza. Wrecker mi się ze zgniataczem kojarzy, z takim niszczycielem. <laughs> No i za najszybsze okrążenie oczywiście. 600 bonusowej kasy.
Także całkiem przyjemnie. 40, kończymy zawody z sumą punktów 46. Druga postać, drugi przeciwnik ma 29, więc mamy ogromną przewagę, 17 punktów. Więc tak, kończymy te zawody. 3000 w garści. Odblokowaliśmy następne derby. Jeszcze jeden wyścig. I jeszcze jedne zawody i będziemy mogli odblokować kolejne samochody. 40 666 przypadek? Nie sądzę. Miejsce mamy na tej trasie. No i tak, to było tyle z tych zawodów. Już w następnym odcinku przejdziemy ostatnie zawody z drugiego levela i potem zajmiemy się derbami i wyścigiem na czas, z tego co mi się wydaje, co tutaj mamy. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!